Siedząc na ławce, Emil przyglądał się zgromadzonemu jedzeniu. Puszki z najróżniejszymi napojami, butelki z syropami, wodą, napojami, sokami, słoiki z różnymi warzywami, na przykład piklami, kapustą kiszoną, różnego rodzaju opakowania z ciastkami, słodyczami, serem, ale również z płatkami śniadaniowymi, z makaronami, różnego rodzaju pożywienie zebrane i jedna myśl kręcąca się w jego głowie. Jak długo będzie w stanie jeść świeże jedzenie? Witajcie, wędrowcy światów, z tej strony Khulkhuum i wracamy do świata kataklizmu. Towarzyszymy Emilowi, który odpoczywa sobie po tym, jak wrócił z Richmond. Zawędrował na zachód do najbliższych domów, łupiąc, tak łupiąc, ponieważ ich właściciele zniknęli, zapewne przemieniając się w zombie lub w inne bestie. Ale zawartość ich domostw pozostała otwarta i dostępna. Odwiedził również Lombard, w którym niestety nie było zbyt dużo ciekawych rzeczy, właściwie nic z niego nie zabrał, nic godnego uwagi. A kraty oddzielające najbardziej wartościowy łup pozostały zamknięte. Nie miał narzędzi na to, żeby je wyważyć, ale może jednego dnia spróbuje użyć jakichś wytrychów. Na ten moment zastanawia się, co powinien teraz zrobić z pożywieniem, które zgromadził. Najlepszym rozwiązaniem byłoby zbudowanie ziemianki. Niestety wymaga ona odpowiedniego narzędzia do przekopania oraz umiejętności. To drugie jest w stanie sobie wyćwiczyć, ale bez narzędzia nie wykona odpowiedniego dołu, bo jak sama nazwa mówi, ziemianka jest wkopana w ziemię i przechowuje żywność w chłodnej temperaturze.
Mógłby skupić się na tym, żeby wytworzyć odpowiednie przedmioty, chociażby łopatę, ale do jej wytworzenia również brakuje mu narzędzi do wydłutowania odpowiedniego kształtu, do wycięcia odpowiedniego kształtu z desek. Z drugiej strony może spróbować poszukać łopaty gdzieś. Ma wszakże na północnym zachodzie kilka farm i na tym się dzisiaj skupimy. Zobaczymy, czy te miejsca z polami uprawnymi oraz silosami posiadają jeszcze jakieś narzędzia. Jest nawet dom. Jeden i drugi. Zapewne będą tam zombie, ale nasz bohater jest na to przygotowany. Bez większego zastanowienia się chwycił pikę w dłonie i westchnął. Przed nim daleka droga i miał nadzieję, że samochód, który stał już od kilku dni, cały czas jest sprawny. Nie miał na to stuprocentowej gwarancji, ale raz na jakiś czas wypadałoby jednak swój pojazd rozruszać. Na południu i na północy blisko kręciły się dwa psy. Border Collie na północy, Pitbull, mieszaniec na południu. Zamknął więc drzwi, żeby być pewnym, że żadne z tych dwóch zwierząt nie wbiegnie i nie spróbuje zrobić bałaganu wewnątrz jego względnie porządkowanych wnętrz. Wsiadł do samochodu i przekręcił kluczyki. Samochód zamruczał rozkosznie, gdy silnik wszedł na wyższe obroty, gdy naciskał pedał gazu. Skręcił na zachód i zaczął przyspieszać. 20-30 km na godzinę. Musiał minąć miasto. Tego był pewien. I zapewne objedzie tą samą drogą, którą przejechał właśnie do tego schronu. Uważając na to, by czasem niczego lub nikogo nie potrącić. Po drodze przejechał przez krzaki, które z szelestem rozpadły się, ale nie uszkodziły jego pojazdu w żaden sposób.
Jechał dalej, mijając sklepy, domy, a po drodze na ulicy kolejne zombie. Między innymi ten, którego się najbardziej obawiał na ten moment, wokół którego elektryczność przeskakiwała od ręki do nogi, od nogi do nogi, od ręki do głowy i z powrotem we wszystkich kierunkach. Wyglądał na niebezpiecznego i zapewne taki był. Naładowany statycznie, nie zdziwiłby się, gdyby ten potwór był w stanie miotać prądem na odległość. Nie takie rzeczy kataklizm sprowadził na ten świat. Minął miasto na północnym zachodzie, zbliżając się do skrzyżowania, które tak dobrze pamięta, oraz farmy, na której walczył z psami. I ruszył dalej na północny zachód. Przyspieszył jeszcze bardziej, niemal 50 km na godzinę. Droga wiła się po pustej przestrzeni, a on jechał dalej. Stado gawronów na północy kręciło się w jednym miejscu, zabrudzając ohydnie dosyć spory teren guano. A on dalej jechał. Nie przejmował się, że zjeżdża z drogi. Ważne było, żeby dojechać na miejsce. Na drodze leżał mały silnik elektryczny. Różne rzeczy ludzie zostawiali na ulicy, na chodniku, ale takich rzeczy się raczej nie spodziewał, że zobaczy. Skonsultował się jeszcze z mapą i musiał odbić na północ bardziej. Zwolnił odrobinę 30 km na godzinę. W okolicy było pusto. Nie dostrzegał żadnych nieumarłych. Ale tutaj ciężko było, żeby się kręcili. Nie było żadnego domostwa, zwykłe pole uprawne, jedno z wielu oraz silos, do którego zapewne właściciele dojeżdżali z innej lokacji. Silos go nie interesował, więc tylko objechał dalej, z powrotem do drogi i przyspieszył.
Obok drogi na trawie jednocylindrowy, czterosuwowy silnik spalinowy. Też się nie spodziewał, żeby takie rzeczy zobaczył, ale może ktoś próbował naprawić swoje auto, tylko nie był w stanie. Pomiędzy drzewami dostrzegł psa, tak zwanego hot doga na czterech nogach. Dziwacznie wyglądające zwierzę, ale urocze. Malutki i zapewne dzięki temu przetrwał w lesie. Na ten moment jednak ważniejsza dla niego była farma, do której zmierzał. Tam mógł znaleźć pożyteczne rzeczy. Przynajmniej taką miał nadzieję. Musiał zwolnić, objeżdżając mały teren zalesiony i wjeżdżając na farmę od północnej strony. Wokoło nie dostrzegł żadnych nieumarłych, żadnych bestii, ale nie oznaczało tego, że gdzieś się nie kręciły. Zwolnił jeszcze odrobinę, starając się wykierować na ziemistą drogę. Spokojnym tempem jechał, omijając duży głaz, wylawirował i stanął w miejscu. Wyłączył silnik i odetchnął z ulgą. Na zewnątrz było cicho. W oddali tylko słyszał odgłosy ptaków. Zbliżył się do ogrodzenia, za którym rosły różnego rodzaju rośliny. Sadzonki kukurydzy, kukurydzy i kukurydzy. Tyle, ile dostrzegał. Na południu kilka obszarów z krzakami, drzewami.
Skierował się z powrotem w stronę auta i minął je, podchodząc do domu. Całkiem pokaźny budynek. Zajrzał do okna, upewniając się, że w środku nikt go nagle nie zaskoczy. Niektóre były zasłonięte, ale tyle, ile mógł dostrzec, to mogło mu pomóc. Podszedł do głównych drzwi, spróbował pchnąć, ustąpiły. Spokojnym krokiem wszedł do środka. Cały czas się rozglądał, żeby się upewnić, że nie zostanie zaskoczony nagłym atakiem. Na regale różnego rodzaju książki o puszkowaniu jedzenia, jakiś dramat. Ilustrowana historia koron, bransoletek, naszyjników oraz innych rzeczy. Recenzje broni palnej, magazyn. Te dwie rzeczy schował do plecaka. Oraz piracka historia o pirackiej podróży po morzach. Stanął w salonie, przyglądając się temu ładnie urządzonemu miejscu. Tutaj żadnej łopaty nie znajdzie. Pchnął drzwi do sypialni i wszedł do środka, rozglądając się. Cisza. Na tarasie, który widział przez odsłonięte okno, duży stół z dwoma ławami po bokach. Ładnie się ktoś tu urządził. Szafy były puste po obu stronach łóżka. W piórku książka o szyciu. Tak, może mu się przydać. Otworzył drzwi do łazienki. W środku było ciemno. Zero ruchu. Szafka ze zlewem pusta. Nawet w ubikacji nie było wody. Po lewej wanna. Skromne, ale jakże przyjemne domostwo. Otworzył drugie drzwi, wpuszczając trochę światła do środka i wyszedł w stronę kuchni w północnej części.
Była skąpana w mroku. Rozróżniał co prawda kształty, ale raczej dobrze by było rozświetlić to pomieszczenie. Rozchylił zasłony i odetchnął. W szafce nóż do cięcia mięsa. Schował go, na pewno się przyda na kiedy indziej. Obok opakowanie z mąką. Tak, mógłby z tego przygotować trochę jedzenia. W lodówce pojedyncze, samotne jabłko. Przegryzie po drodze. Otworzył drzwi do małego składzika. Na jednej z szafek masło klarowane, pozbawione szumowin, osadów i wody, z długim okresem przydatności. Schował do torby oraz paczka soli. Jedyne rzeczy, które pozostały po tym, gdy właściciele opuścili to miejsce. Jeszcze na jednej z szafek toster na dwie kromki. Stał samotnie. Niestety na nic mu się nie przyda, ponieważ w jego schronie nie było żadnych generatorów prądu. Nie miał jak dostarczyć elektryczności. Jedyne tosty, jakie mógł zrobić, to nadziewając kawałek chleba na patyk i przypiekając nad ogniskiem. Chociaż mógłby go rozmontować na części pierwsze. Schował do torby. W drugiej, mniejszej sypialni jakiś dramat na półce oraz magazyn Times. Żadne z tych rzeczy nie będzie mu przydatne. W biurku odrobina folii bąbelkowej, ale nic więcej. Ech. Otworzył drzwi na taras. W miarę spokojnie, cicho. Ech. Świeże powietrze, wiejskie życie. Tak, ten dom na farmie to oferował. Gdyby kataklizm nie nastąpił, zapewne pewnego dnia przyjechałby w podobne miejsce, żeby odpocząć od miejskiego zgiełku. Teraz jednak takie miejsca były mu jak najbardziej przydatne w poszukiwaniach. Obszedł dom niczym bohater. Przeskoczył przez płot i skierował się z powrotem do samochodu. Bez większego zastanowienia się usiadł za kierownicą, przekręcił kluczyk, uruchamiając pojazd.
Przejechał kawałek do przodu i zaczął cofać w stronę domu, aby móc wykręcić z powrotem w stronę wyjazdu. Bardzo powoli skierował się ziemistą drogą, manewrując, omijając wielki głaz, który stał na wejściu i z powrotem na główną drogę. Została jeszcze jedna farma, którą mógł sprawdzić i tam właśnie się uda. Przyspieszył do 30 na godzinę. Zaczął objeżdżać po otwartej przestrzeni pomiędzy dwoma kawałkami lasu. Lekko bujało na trawie, na niezbyt ubitej ziemi. Przy drodze dostrzegł naukowca w kitlu, ale zdecydowanie już nieżywego. Z oddali dostrzegł czarne jak smoła oczy i nie wyglądał wcale na zdrowego. Zignorował go zupełnie i jechał dalej. Musiał jednak uważać, ponieważ nieopodal była już farma, do której zmierzał. I najwyraźniej naukowiec go dostrzegł. Nie przejmował się tym. Najważniejsze, żeby dojechał do farmy, a dalej sobie jakoś poradzi. Objechał od południowej strony i wjechał pomiędzy zabudowaniami, hamując do zatrzymania się. Wyłączył silnik i wysiadł.
Na otwartej przestrzeni pola również, jak w poprzednim przypadku, nie było nic, jedynie zasiane pole kukurydzy. Obszedł na zachód w stronę odgrodzonego terenu. Tutaj stały dwa silosy. Jemu były one zbędne. Podszedł zatem w stronę domu spokojnym krokiem. Wiedział, że w oddali jest tam gdzieś ten naukowiec, który go dostrzegł. Nieumarły, ale nie przejmował się nim. Przez odsłonięte okno zajrzał do środka, ale nie było tutaj nic niebezpiecznego. Tak przynajmniej się wydawało. Pchnął drzwi od strony tarasu i wszedł. Na półkach książka poświęcona ręcznej produkcji strzał. Chyba taką już znalazł wcześniej, ale nie zaszkodzi, jeżeli będzie miał jeszcze jedną. Horror oraz książka kucharska. W salonie część pomieszczenia tonęła w mroku. Pchnął drzwi od łazienki. Ciemność. Poczekał chwilę, aż jego oczy się przyzwyczaiły do mroku i wszedł do środka. Podobnie jak ostatnim razem, było pusto. W szafce nic nie było, nawet kosz na śmieci był pusty. Ale gustowna wanna i ubikacja stały. Cóż, ciężko, żeby zabrać ze sobą w krytycznej sytuacji tak duże gabarytowo meble, utensylia. Wyszedł na północ w stronę kuchni i sypialni. Najpierw otwierając drzwi na lewo. Na półkach więcej książek o klasycznej literaturze, o gotowaniu, z recenzjami z różnych restauracji. Książka Mistrza Gry, gruby wolumin szóstej edycji. Wiedział, co to jest. Niektórzy jego znajomi grali, odgrywali różne postacie. Dla niego jednak nie było to aż tak bardzo interesujące, natomiast wiedział. Wiedział, że to jest fajna zabawa. Tylko teraz nie miał z kim jej dzielić.
Magazyn dla prawdziwych mężczyzn, alfa samców. Wzdrygnął się, patrząc na okładkę, gdzie koksiarze wypinali muskuły obok dziewczyn z bikini. To nie dla niego. Oraz ciekawa historia o licealiście piszącym dziennik, który został skradziony. W komodzie obok łóżka pusto, w śmietniku obok folia bąbelkowa. Kuchnia, drugie drzwi. A nie, to nie kuchnia, to jest druga sypialnia, tonąca w mroku. Niestety zupełnie pusta, pomijając oczywiście meble, na spokojnie stojące, czekające na kolejnego domownika. Skierował się do kuchni. W szafkach trochę więcej makaronu, książka kucharska z przepisami włoskimi oraz cały zestaw innych książek kucharskich. Rodzina mieszkająca tutaj musiała mieć naprawdę bogate pomysły odnośnie przygotowywania jedzenia. Zabrał co nieco. Niestety lodówka i oraz inne szafki były puste. Otworzył drzwi do składziku i wszedł do środka. Dzbanek z octem pewnie przyda mu się. Szklana butelka z sosem sojowym. Nóż do cięcia mięsa. Więcej makaronów w pudełku. Opakowanie czarnego pieprzu oraz plastikowa butelka gorącego sosu. <sighs> Nie jest lekko. Nie znalazł tego, czego szukał. Może jakby poszedł w stronę pola, gdzieś tutaj, znalazłby łopatę. No zajrzał się uważnie, ale nigdzie nie widział pośród sadzonek żadnych przedmiotów leżących, nawet żadnych śmieci. Jedyne co dostrzegł, co wprawiło go w lekkie zakłopotanie. Pajęczyny, gęste pajęczyny, duże, wielkie pajęcze sieci, zapewne należące do dużych pajęczaków. Nie widział ruchu, ale pewnie gdzieś się tam kręciły. Poszukiwania łopaty niestety na ten moment nieskuteczne. Emil zwiedził dwa miejsca, które mogły przynieść mu sukces w jego zadaniu. Niestety nie zaoferowały mu nic poza drobnym zmarnowaniem czasu. Odkrył trochę przestrzeni, pojechał gdzieś dalej. Sprawdził, że jego samochód cały czas działa. Niestety dla niego to było niesatysfakcjonujące. Co przyniesie następna godzina lub dwie jego poszukiwań, o tym dowiecie się w następnym odcinku. Tymczasem trzymajcie się ciepło, wędrowcy światów, i do zobaczenia wkrótce.